Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Najważniejszym ze wszystkich układów elektrycznych zainstalowanych w samochodzie jest układ zapłonowy. Jednym z jego najważniejszych elementów jest wyłącznik zapłonu, który uruchamia się bezpośrednio po przekręceniu kluczyka umieszczonego we wkładce zamka. Problemy z tym komponentem mogą spowodować, że zostaniesz uziemiony. Jak działa wyłącznik zapłonu? Główną funkcją takiego przełącznika jest ustanowienie połączenia między rozrusznikiem samochodu a akumulatorem, który zapewnia energię do działania urządzenia. Następnie rozrusznik obraca kierownicą, uruchamiając proces spalania wewnętrznego. Włączając rozrusznik, zasila on również wszystkie inne układy elektryczne. Sam wyłącznik składa się z cylindra zamka, do którego wkłada się kluczyk samochodowy, i elektrycznego mechanizmu przełączającego, który łączy akumulator z rozrusznikiem. Objawy wadliwego wyłącznika zapłonu. Istnieją dwie główne części wyłącznika zapłonu, które mogą ulec awarii, powodując problemy z rozruchem. Awarii ulega albo mechanizm bębenka zamka. Każda z tych dwóch awarii może objawiać się następującymi symptomami. jeden. Przegrzanie wyłącznika. Jeśli zauważysz, że przełącznik stał się gorący, prawdopodobnie doszło do zwarcia obwodów elektrycznych wewnątrz. Może to spowodować przegrzanie. W takim przypadku należy zdecydować się na demontaż i wymianę. dwa. Samochód nie uruchamia się. Oczywistym objawem wadliwego przełącznika jest odmowa uruchomienia samochodu. Jeśli akumulator i alternator samochodu zostaną usunięte z powodu problemów, winowajcą jest najczęściej przełącznik, który należy wymienić. Może się to zdarzyć z powodu problemów z cylindrem zamka lub przełącznikiem elektrycznym. trzy. Reflektory zapalają się bez uruchamiania samochodu. Jeśli zauważysz różnicę, gdy włączają się reflektory i działa klakson, ale samochód nie chce się uruchomić, możesz być pewien, że jest to źródło problemu. Jeśli więc zauważysz taką różnicę, nadszedł czas, aby sprawdzić lub wymienić przełącznik. cztery. Przerywane gaśnięcie. Gdy cylinder zamka przełącznika nie działa prawidłowo, możesz zauważyć problemy, gdy samochód przyspiesza lub zwalnia, powodując zgaśnięcie samochodu. Jest to spowodowane wysunięciem się kluczyka z pozycji blokady i wadliwym mechanizmem sprężynowym. Objaw ten występuje bardzo rzadko. Najlepiej zdecydować się na wymianę, jeśli przełącznik został zwarty lub poważnie uszkodzony, ponieważ uruchamia on rozrusznik samochodu, co z kolei prowadzi do rozpoczęcia cyklu spalania wewnętrznego silnika. Nie można sobie pozwolić na ignorowanie objawów wskazujących na jego pogorszenie. Upewnij się, że zwracasz uwagę na oznaki problemów z zapłonem i przeprowadzasz niezbędne naprawy.